I, i no zostali tutaj, w Niemczech czy gdzieś.
A czy pan w jakiś sposób y, kultywował polskie tradycje, jak y, tutaj w Anglii?
No ja, ja książki dużo kupowałem.
Aha, po polsku? Czy po angielsku o polsku?
Tak, ojej, po polsku. To było tak, jak ten Janta Pęczyński, nie? I on napisał, wracam z Polski, on do Wrocławia, bo, bo on jeździli, te wojsko musiało transporty tam żywności do Polski, jak przysyła ta UNRRA czy tego nie, to te transportowe oddziały. To, to on to napisał, że nie tak źle, ludzie wszyscy pracują tego, tego, że tego. I oni i ten, później tego, to, to, to on do Ameryki wyjechał, albo bo, bo, bo nie chciał nikt z nim gadać, nie?
Mhm.
No bo to, ta na przykład ta Zosia, Zofia Terne, te, te, ta, ta taka artystka też wróciła i przyjechała. To nie chcieli jej za, zatrudnić, ale tylko chyba ją później w, Wolna Europa. To, to później to tych Polaków to, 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 to dużo tam do poszło gadać tam, nie? W tym radiu.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, ale szukał pan tej polskości tutaj w Anglii, czy raczej...
No bo musi się spotykali, no księża byli tutaj przecież w Stratfordzie. No, on mieszkał w Long Marston, ale do, ja później dojeżdżał. On jak zmarł, ten Wieńczowski, to przyjeżdżali z, z Birmingham księdza, a no tego czy z tego nie. No i później tutaj z Birmingham przyjeżdżali cały czas.
Tak, tak. A i sa- cały czas było w Saint Gregory's Church y, odprawiane, prawda? Czy jeszcze gdzieś?
Tak. Ta, no angielskie też, ale tak to było co niedzielę.
I w Long Marston też była kaplica.
No, kaplica była ta, ale później gdzie indziej, bo to, to tego, nie? To też w, w kościele anglikańskim odprawiali też.
A ostatnie już, bo zbliżamy się do końca, e, ponieważ cze- nasze wywiady będą oglądały młode osoby, które przyjechały z Polski. E, już może są tutaj kilka lat albo dopiero przyjechały. Jak pan, e, może chciałby pan coś im...
Ja pani powiem co, dawniej, jak te pierwsze, co przyje za Margaret Thatcher, że Polacy mogli troszkę przyjeżdżać, tam jak pracę miał.
Aha.
To oni, ja na takie jak oni szli z kościoła w niedzielę, nie?
I to, to były angielskie książki. Tam błędy jakieś tego takie. To kupowali ci, ci młodzi. A teraz to nie, nawet czytać, że bibliotekę z Birmingham na Ukrainę zawieźli. Bo ci, co przyjechali, nie chcą czytać.
Ale mówi Pan o polskich książkach?
Tak, to na, na Ukrainę bibliotekę.
Mhm.
Ja, ja też tam dawałem im, jak kupił, przeczytał już ostatnio nie takie.
Książki.
Tak. I oni do, tak, do, na Ukrainę.
A jak Pan myśli, to pokolenie, które teraz przyjeżdża, jest dużo inne od tego yy, waszego?
Chyba, chyba tak, no to zależy od człowieka, nie?
No oczywiście.
A to jeden to nic nie będzie robił, a drugi będzie. Nie? Tak jak w kościele, no, te, tego. Ten, co się chce działać, to działać. To dzieci do szkoły, tylko do szkoły ciężko dostać, bo jak tu mieszka blisko, to tutaj dzieci mają. To do katolickiej ciężko było dostać tam się do szkoły, bo tam już miejsca nie było, za dużo przyjeżdża.
Mhm. Mhm. A czy kiedykolwiek jako Polak i katolik tutaj w Anglii czuł się Pan y, jakoś nieswojo? Może chciał...
No, no zależy jak, gdzie, gdzie, gdzie tutaj, na przykład tu do Kazi, to te większe przychodzą te Angielki stare, co im ona im dorada, czy coś. I robi im i tego, nie? A temu, te młode to, to samochody wielkie kupują, nie? I do Polski jeżdżą.
Mhm.
Bo ja wiem, w tym ubezpieczalnia tam, ta, ta, to jak na Teddington Road, nie? Ten, co główny boss tego całej ubezpieczalni.
Mhm.
On, bo to miał z nogą tak, nie tam. On tym małym Fiatem polskim do pracy przyjeżdżał.
Maluchem.
Tak? Jak gdzieś tam miał dwa takie wielkie wozy, jechał, ale z domu do tego maluchem przyjechał.
A był to Polak?
Nie, Anglik. No to tutaj oni ich tego.
A nie. A proszę.
Nie, i on tym, tym. I on tego się tam nie wstydził.
Mhm. A czy miał Pan jakichś kolegów Anglików?
No jak to spotykam, no, no tego ich. No ale ja, ja to tutaj z kotem tylko teraz.
A wcześniej, jak Pan właśnie pracował?
Nie, to tak jak się spotykali dawniej, w barach się spotykali. To tak, to tam nie było różnicy.
Nie było różnic, nie zwracali uwagi na narodowość.
Nie, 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 tak.
Czy byli, były też inne narodowości?
Tak, Węgrzy, Węgrzy, ja jak w Birmingham w tym klubie tym niż przebudowali ten, po, po tym powstaniu węgierskim. Przecież jeden tak zalał się tak, a drugi tam jeszcze chciał siedzieć. I jak zaczął na niego po angielsku przeklinać tego.
Mhm.
Nie?
A y, jeszcze chciałam za, zapytać, mm, czy uważa Pan, że warto y, kultywować tradycje polskie mieszkając tutaj?
Powinni jak coś tego, tak, to to. No tutaj tak, niektórzy tak. My tak tutaj, bo Kasia to robi ten, no oni, one już
A młode osoby, jak przyjeżdżają, lepiej się uczyć angielskiego, y, czy lepiej, czy lepiej pamiętać o tym języku polskim?
uczą, no, no.
Jak Pan?
O języku to tak, no bo oni, ta Ania, no, ona tutaj to, to książkę pisze, pisała, nie? Ale tak to do szkoły chodzili w sobotę do, do, do Coventry.
Do polskiej szkoły.
Tak.
Mhm. I uważa Pan, że był, jest sens? Jak...
No kto się chce, to, to, to się uczył, nie? A kto nie chce, to, to za, za, za już po angielsku.
A Pan? Ja.
Ja już teraz zapominam troszkę.
Ale polskiego czy angielskiego?
Polskie i angielskie już. Ja się księdza mówię, może się będziecie pytać, jak się te księża nazywali, nie? I no to tak chwilami, że nie pamiętam, jakie mają.
No, każdy wiek ma też swoje prawa, <laughs> ale
Nie. No i ten, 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 ja wiem tak, no jak teraz, potoczny to był, no ten Bernardinem, nie? On, e, tak jak opowiadał z tego, on jak było tam e, te, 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 pe, Mikołajczyk jak tam był, to on zaczął działać tam tego. No i u, u, musiał uciekać, bo, bo by jego zamknęli. Te większość księży to było z obozów. Tak jak te, ten, jak on się teraz nazywa, wiecie.
trudno, nie, nie.
Nie? I on, ale większość to było z obozów.
Którzy tutaj y, odprawiali mszę.
Tak. No a niektórzy w, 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 we Francji byli, to do, do wojska polskiego, te, ci, ci, tam te wojsko, Franc, wojsko polskie, to we Francji jeszcze tego, to oni do wojska poszli. Tam wojsko, nie.
Kiedy był, kiedy był Pan ostatni raz w Polsce?
No ja miałem, ja tylko, że mnie kilka lat temu, tylko, że, że miałem kłopot, nie, ten, prostatą.
Hmm.
I to paszport przed tego,
A miał, a ma Pan obywatelstwo polskie, czy nie?
mijam polskie.
Bo tego, ja wam powiem, ja, ja nie wiem, jakie to było. Kazio, Rudzki taki chciał tego, no Rosja, nie, Rudzki on się nazywał. W niedzielę ja, czy w sobotę z Kazię zawiozłem, ona napisała, tam takie, no bo tam co trzeba było, dla tego. W środę dostał polski paszport. W środę. Tak szybko. A teraz dostać tam w kolejce się trzeba czekać i tam długo, nie.
Mhm. Ale to y, mówimy o y, paszporcie tutaj wydawanym.
Ta, no to był ten, no chyba, to, to, to konsul chyba wydawał, czy, czy tego.
Tak.
Bo był tutaj taki, tutaj na Szekspira te urodziny. Te niektórzy to takie, że nie chcieli, ale taki elegancki ten się przedstawia. Jedynak, jedynak, żona jego tak dal, troszkę dalej od, od tego, nie? To był generał wywiadu. Ale się wiedział, jak zachować. Czy, czy, bo, bo jeden, że te polskie flagi już są stare i że się tam psują. I on pamiętał, że pan Strojnowski napisał, że takie tak. I on to polską flagę e, roz, rozwijali, bo zawsze ktoś to, to tego tak nie.
Mhm. A y, proszę pana, e, czuje się pan Polakiem czy Anglikiem po tylu latach w Anglii?
Ja chyba Polakiem, jak Anglik się mogę czuć.
Aha.
Nie.
No bo tyle lat już pan mieszka tutaj.
Ta, nie, no tam, nie, tam, dawniej to to odjechał co, co raz do roku tam, nie do, do Polski.
Nie męczyło pana, nie męczyło pana życie na emigracji?
Ale to rodzina tylko. Bo te, to, to takie te, tych pijaków psiak, to pełno tam chodziło. O, dawaj, dawaj coś, nie. Ale to głównie ja wam powiem, to do, w, w Rosji pracowali. Tam się rozpili nasi ludzie.
Mhm.
Bo on mówił ten, że o tak tego. Albo handlowali, jak brat powiedział, we Francji. Tam coś robili nasi, a ci młodzi inżynierowie tylko handlowali. Kupić coś, coś kupić. A przyszedł Francuz taki, mówi, chłopaczek, wlazł na te, te, te zbiorniki i oni nie, nie, nie skończyli dobrze. I na drugi dzień już do, z powrotem do Warszawy. I inni przyjechali, to się znali na tym. A tam ci tylko to handlowali.
Czy jeżeli e, wracał pan do, do Polski, bo mówił pan, że jeździł pan praktycznie co roku, czuł się pan, że wraca pan do domu, czy bardziej już tutaj w Anglii?
Tak. Nawet o tym nie myślałem.
Ale czuł się pan swojsko?
Tak, no co tam.
Czy tutaj, czy po, czy po tylu latach?
No tak jak, jak jeszcze mama żyła, nie, bo ona mnie tak jak, to tak było jesienią tego na ten piec kaflowy, ona i ja tak z tego staliśmy. I ona mówi, że no dobrze, że ojciec zmarł, kiedy zmarł, bo by on by nie mógł prze, przeżyć tego, że Kennedy zabili. Nie? I ona nie mówi, była bieda przed pierwszą wojną światową, przed wojną. Teraz było, mówi, jest prawie wszystko w Polsce było. Nie? Ale to tak jakaś mówi, to nie moje. Nie? Bo co tam, jakby coś powiedziała, to by tam zaraz ta U B.
Ale to było jeszcze w czasach komunizmu, ta wasza rozmowa, prawda?
Ta. Ta. Ale oni też takie. Ten mówi, jeden też te, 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 takiego, tam gdzieś tego mówi, mówi, ja tego nie wiem, że, że ja komunista jestem. A ja on mówi, nie, nie, nie rozumiem, że ja znaczki zbieram, to nie komunista, filatelista. Nie.
Filatelista, pomyliły się.
Nie. I mówi on komunista.
Pomyliły się stwierdzenia. Dobrze, Panie Alojzy, bardzo dziękuję za Pana wspomnienia, za udział w naszym programie. Życzymy dużo dobrego, dużo zdrowia.
No, no, zdrowia ja już nie będę miał.
<laughs>
Mam pigułki.
Oby ich jak najmniej.
Nie, to biorę, biorę, jak dają, to biorę, bo tak muszę tak na oczy, na, na mocz i na ból.
<laughs> No każdy, że tak powiem, w tym wieku chciałby takiego pięknego wieku jak Pan dożyć.
A no bo wie panie, biegaliśmy przed wojną, jak tam dzieciarnia tego, te, po olimpiadzie, każdy nasz chciałby biegać tam tego, nie?
<laughs> Czyli dużo ruchu.
Ta, ta, ta.
Zaleca Pan dużo się ruszać dzieciom, tak? To jest na pewno zdrowie.
No tutaj, żeby na, na, do lekarza jak tego chodzisz?
Pyta, że trzeba się ruszać.
Tak,
Ruch to zdrowie.
tak. No tak, bo pan do, do pracy już niedługo.
No teraz, teraz jest młodzież coraz mniej się rusza, więc może to jest dobre przesłanie na, na, na koniec naszej, e, na, na naszego wywiadu e, dla młodego pokolenia, że ruch to zdrowie.
Tak.
Można dożyć pięknego wieku ponad dziewięćdziesięciu lat.
To kilku na, naszych takich jest tutaj. Tylko jeden to on by chciał wszystko tak, Daniluk taki, no tego, nie? Tak jak on mówi, a nie jak wy mówicie, nie? Co chcecie się pytać. On by zaraz tego.
Mhm. To dziękujemy ślicznie jeszcze raz.
Ta, no tego oddam ten już tutaj, żeby nie zginął, powiedzieli, że